Bo jeżeli ułożymy swoje ciało w innej pozycji, a już właśnie tą głową w dół, jak już wspomniałam, tak? To nam się może, nagle nam się wydaje, że jesteśmy w innym pomieszczeniu, tak? Że jesteśmy w innym miejscu i to pozwala nam też dostrzec coś. Czyli co pomoże? Dostrzeżenie tego, co najważniejsze. Pustelnik dostrzeże wszystko, bo on się skupia na sobie, on medytuje. Dlaczego? Bo przeszedł bramę i oddycha nowym powietrzem, świeżym powietrzem. I to nie są zbyt wysokie progi na wasze nogi. Absolutnie. Możemy sięgać wszystkiego, wszystko jest dla nas, każde szczęście jest dla nas. Wystarczy po to sięgnąć. I znowu ten wisielec. W każdym, słuchajcie, rozdaniu jest wisielec. I teraz tak, słuchajcie, bo to jest wynik. Tak? Żeby spojrzeć na pewne sprawy i zauważyć wszystko, co nas otacza, musimy spojrzeć z pewne sprawy z innej perspektywy. Powtarzam się, bo to jest tak tutaj bardzo mocno uwidocznione. Zatrzymajmy się, tak? Pomedytujmy, odświeżmy swoje działania i absolutnie nie myślmy tutaj, że to się będzie działo powoli i to nie dla mnie, nie, to jest dla mnie. Zauważcie wszystko i teraz tak, otwórzcie swoje oczy, otwórzcie wszystkie swoje zmysły, tak, żeby, ja tu widzę bardzo takie zmysłowe czytanie, bardzo głębokie czytanie, takie bardzo wchodzące w głąb, dużo przemyśleń, dużo takiego spokoju, dużo odetchnięcia. Jeżeli jesteście na wakacjach, jeżeli jesteście na wakacjach nad morzem, stańcie, być może ktoś z Was jest, stańcie nad brzegiem tego morza. Pooddychajcie, wejdźcie. Ja nie mówię, żeby się kąpać w morzu, broń Boże, ale do kostek zanurzcie te nogi, tak? Pozwólcie, żeby te fale Was obmyły. Rozłóżcie swoje ramiona i oddychajcie tym powietrzem, tym świeżym powietrzem.
Musicie coś wybrać. A wtedy wasz świat może wywrócić się, przejść przez tą bramę i wywrócić się do góry nogami, ale w pozytywnym aspekcie. Tylko po to, żeby zobaczyć wszystko tak, jak trzeba. Odizolujcie się od wszystkiego. To wam pozwoli wyciszyć się i zobaczyć wszystko. Wybrać. No taki spokojny ten tydzień. No i co mamy? Dziewiątkę pentakli. Cieszenie się z tego, co mamy. Otaczanie się dobrodziejstwami. Troszeczkę też izolacja, bo dla mnie dziewiątka pentakli mówi troszeczkę o takim odizolowaniu, czyli życiu, przebywaniu w tak zwanym swoim świecie, w swojej enklawie. Może tego potrzeba właśnie. Może właśnie ten pustelnik da wam to, bo to jest, wy się będziecie otaczać największymi dobrami dookoła, jakimikolwiek. Ja tutaj nie mówię o dobrach materialnych, mimo że to są denary, ale też. Słuchajcie, dużo spokoju wam życzę w tym tygodniu, dużo wyjścia z siebie, w swoje emocje, może pomedytujcie. Zapraszam na rytuał nowiu, bo to myślę, że pozwoli odciąć się od takich negatywnych rzeczy i wejść właśnie w to nowe. Moi drodzy, kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie mnie, za posłuchanie rad od kart. Mam nadzieję, że pomogłam. Mam nadzieję, że karty pomogły i życzę Wam w tym tygodniu wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam.